Wielbić naszego Pana Jezusa poprzez pieśni, poprzez słowo, świadectwa, modlitwy. Rozdajemy tutaj wam, mój brat tam krok dalej, rozdaje Słowo Boże. Dzisiaj za darmo je rozdajemy, nie sprzedajemy. Możesz przyjść, wziąć i możesz poznać osobiście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, dlaczego rozdajemy Słowo Boże? Dlaczego rozdajemy Pismo? Zaznaczę może szybciutko, że...
Bardzo dobrze, pozdrawiam.
Dziękuję. To bardzo miłe z twojej strony. Chwała Jezusowi. To bardzo miłe z twojej strony. Dodam, że nie jesteśmy świadkami Jehowy. Dodam, że nie jesteśmy wysłannikami żadnej sekty. Jesteśmy chrześcijanami, czyli uczniami i naśladowcami naszego Pana, Jezusa Chrystusa. I żyjemy wedle Jego słowa. Dlatego wam rozdajemy największy skarb, jaki możemy wam rozdać. Słowo Boże. Słowo Boże jest bardzo, bardzo ważne dla nas. Dla nas w naszym kraju, gdzie 90, prawie 6% według statystyk uznaje się za ludzi wierzących, gdzie większa połowa ludzi przyznaje się do tego, że są wierzącymi i ponadto chodzą do kościoła. I wedle tych statystyk, jeżeli byśmy je przyłożyli i przełożyli na życie, nasz kraj powinien być krajem pokoju, miłości, krajem, gdzie więzienia są puste, a odwyki pełne, puste też. Krajem, gdzie spuszczane by były do rynsztoku butelki z alkoholem, bo nikt ich nie kupuje. Wedle statystyk. Tyle tylko, że statystyki swoje, myślenie swoje, a życie swoje. I nasz kraj, nasz piękny polski kraj jest pełen bałwochwalstwa i fałszywych religii. Wiele fałszywych przekonań na temat Boga mamy, na temat Pana Jezusa Chrystusa. I wedle tych przekonań żyjemy i wyznajemy wiarę w Niego. Ale przekonania twoje, przekonania największych nawet religii, przekonania ludzi, którzy, tak jak mówią, wierzą z dziada pradziada, że tak jest, niekoniecznie musi być prawdą. Niekoniecznie musi być prawdą. Dlatego rozdajemy wam Słowo Boże, żebyście sami mieli okazję zweryfikować to, co tak naprawdę wierzycie, swoją wiarę, moi drodzy kochani. Dlaczego jest to tak bardzo ważne? Dlatego, że w Biblii Pan Jezus wielokrotnie pokazywał nam przykłady ludzi, którzy wierzyli w Boga, a nawet wydawało się, że pełnią dla nich służbę, ale służyli tak naprawdę diabłu. Jest taka historia, że byli ludzie, którzy przyszli i stanęli u wrót Królestwa Bożego i powiedzieli: Panie, otwórz nam, w Twoim imieniu wyganialiśmy demony, w Twoim imieniu prorokowaliśmy.
A Pan Jezus powie im, idźcie precz, nigdy was nie znałem, bo nigdy nie czyniliście tego, co wam nakazał mój Ojciec. Jeżeli zobaczymy, że ci ludzie wierzyli w Boga, chodzili w wierze w Boga i kiedy wchodzili do Królestwa Bożego, raju, nieba, jakkolwiek to nazwiesz, zostali wypędzeni, ponieważ nie pełnili woli tej, które Bóg im nakazał. Żyli prawdopodobnie wedle swoich przekonań, wedle przekonań innych, wedle wszystkich religii wokół nich, które były. I my tak też po 2000 latach od słów Pana Jezusa Chrystusa w naszej polskiej ziemi tak samo żyjemy. Wierzymy w Boga, deklarujemy wiarę w Boga, deklarujemy, że czasami chodzimy do kościoła, ale na co dzień nasze życie pokazuje, że zapieramy się naszego Pana Boga, że w niedzielę Pan Bóg, a później wszystko co dla świata. Więc moi drodzy, przestrzegamy was dzisiaj, głosząc Ewangelię, żebyście nie byli jak ci ludzie, o których mówił Pan Jezus, że mówili, że dlaczego nas wypędzasz do piekła? Dlaczego? Przecież wierzyliśmy w Ciebie. W innym fragmencie Biblii jest powiedziane, moi drodzy, że diabeł i demony też wierzą i drżą. Moi drodzy, Pan Bóg w swoim słowie powiedział, że całe piekło wierzy w Niego. Diabeł, demony, całe piekło wierzy w Boga. Ale chociaż oni drżą, a my, ludzie deklarujący się za wierzących, nie żyjemy w bojaźni Bożej, nie czcimy Boga tak jak Go należy, nie oddajemy Mu chwały, tak jak On tego sobie życzy. Żyjemy wedle przekonań, wedle religijnych schematów, wedle tego, jak nam się wydaje. I niestety, jeżeli ci się wydaje, że dobrze wierzysz w Boga na podstawie własnej religii, to musisz skonfrontować, bo może ci się tylko wydawać. Dam wam, kochani, jeden przykład ze Słowa Bożego. Zanim przejdziemy dalej, przypomnę tylko, że moi bracia rozdają tam za darmo Słowo Boże. Można przyjść, wziąć i samemu skonfrontować to, co mówię. Moi drodzy, zaglądniemy dzisiaj i skonfrontujemy sobie przykazania Boże. Wedle naszej polskiej religii, wedle naszej polskiej tradycji, wedle katechizmu i wedle tego, jak ciebie uczyli i ci wbijali to do głowy, pierwsze przykazanie brzmi tak. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. I kiedy spytasz przeciętnego Polaka o pierwsze przykazanie, to on właśnie tyle powie i na tym się, mówi, kończy pierwsze przykazanie. A teraz posłuchajmy, co na to mówi Biblia. Jak Bóg opowiedział, przekazał nam swoje pierwsze przykazanie. Posłuchajcie. Kto ma uszy, niechaj słucha, mówi Słowo Boże.
Czytam wam pierwsze przykazanie, moi drodzy. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie uczyni sobie podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie w górze i co jest na ziemi w dole, i tego, co jest w wodzie i pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył. Gdyż ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą. A okazuję łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Moi drodzy, właśnie wam przeczytałem zawarte w Biblii, w Słowie Bożym, pierwsze przykazanie Boga. Jeżeli skonfrontujemy z tego, co cię nauczyli od młodości, co znasz, to nagle się okazuje, że z całej wypowiedzi znasz tylko jedno zdanie. A dalej jest napisane: nie czyń sobie podobizny rzeźbionej, czegokolwiek, co jest na niebie w górze i co jest na ziemi w dole, i tego, co jest w wodzie pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył. Moi drodzy, kochani mieszkańcy Radomia, Polacy, którzy gdzieś tam mnie teraz słuchacie, mówimy, że wierzymy w Boga i oddajemy hołd i cześć. Zobaczcie, w każdym kościele, na każdym rogu ulicy jest jakaś świątynka, jest jakiś obraz, jest jakaś rzeźba, niby pseudoświętych. I wszyscy się praktycznie do niej modlą. Dlaczego? Bo nie znacie Słowa Bożego. A Bóg powiedział, że jest to obrzydliwością, że mamy nie modlić się do obrazów, że mamy nie modlić się do rzeźb, że mamy nie pokładać naszej nadziei ani modlitwy do nikogo innego niż tylko do Pana Jezusa Chrystusa. I o tym mówię nie ja. O tym mówi Słowo Boże, o tym mówi Biblia. I jeżeli modlisz się do obrazów, do rzeźb, jeżeli pokładasz swoją nadzieję albo modlisz się do kogo innego niż tylko do Pana Jezusa Chrystusa, to chcę ci powiedzieć, że żyjesz w grzechu. Wedle Boga, wedle Słowa Bożego. Jesteś grzesznikiem i ten grzech ma konkretne imię. Jesteś bałwochwalcą. A Bóg powiedział, że jest Bogiem zazdrosnym. To nie jest tak, że On przymyka na to oko. To nie jest tak, że mówi, ach tam. Moi drodzy, w 1700 bodajże 96 roku ktoś naszą Polskę poddał pod ochronę i opiekę Maryi. I słuchajcie, to są fakty historyczne. I od tej pory mieliśmy 3 rozbiory, pierwszą wojnę, okupację niemiecką, komunę, a to, co dzisiaj jest, to już nawet nie wspomnę. Dlatego, że ktoś oddał nasz kraj pod panowanie fałszywych bogów, pod bałwany, a za tym kryje się diabeł. I mamy to, co mamy. Kraje, Nie, są nieliczne, ale kraje, które służą Chrystusowi, kraje, które się nazywają protestanckie, chrześcijańskie, nie mają tego, co my mamy, ponieważ ich Panem jest tylko i wyłącznie Jezus Chrystus. Moi drodzy kochani Polacy, Radomianie, jeżeli składacie cześć fałszywym bogom, to dajecie tak naprawdę diabłu cześć. I pora z tego pokutować, pora się od tego odwrócić. W liście do Rzymian w Biblii jest napisane, że jak mają czcić Boga, jeżeli nigdy nie słyszeli. Ale dzisiaj głosimy wam, że jeżeli modlisz się do kogo innego niż do Jezusa Chrystusa, to grzeszysz. Jeżeli oddajesz cześć bałwanom, obrazom, rzeźbom, to jesteś bałwochwalcą. I moi drodzy, dlatego dzisiaj rozdajemy wam Słowo Boże, żebyście sami skonfrontowali waszą wiarę, żebyście zobaczyli i uwierzyli, jak dobry jest Bóg. Ale Bóg jest Bogiem sprawiedliwości. I na podstawie historii Starych Testamentów zobaczycie, że ile razy naród wybrany Izrael szedł za Bogiem w posłuszeństwie i w prawdzie. Był bardzo błogosławiony, chroniony i strzeżony. Ale kiedy tylko im za dobrze było, stawiali sobie świątynki, stawiali sobie obrazy, czcili fałszywych bogów, sprowadzali sobie inne religie i oddawali cześć. A wtedy Bóg posyłał ich do niewoli, żeby ich oczyścić. Aż w końcu przyszedł jeden ważny dzień. Dzień, który był opisywany na początku Biblii. Przyszedł Zbawiciel tego świata. Na imię mu było Jezus Chrystus. Był Synem Bożym, a jednocześnie prawdziwym Bogiem. Zszedł na ten świat. Wszedł na ten świat. Wiecie, po co przyszedł Pan Jezus? Aby uratować nas z naszych własnych grzechów. I znowu powoła się tutaj na Słowo Boże, ponieważ Słowo Boże mówi, wszyscy zgrzeszyli i brak im Bożej chwały. W oczach Bożych wszyscy jesteśmy grzesznikami. Kiedy pierwszy raz zgrzeszyłeś, kiedy pierwszy raz spojrzałeś na kogoś z pożądliwością, wziąłeś nie swoją rzecz, stałeś się złodziejem i chciwcem. Ale największym naszym grzechem jest to, że odwróciliśmy się od Boga, zeszliśmy z Jego prostych dróg. I moi drodzy, wszyscy jesteśmy warci tego, żeby pójść na wieczne potępienie. Sami siebie nie możemy uratować. I znów tutaj skonfrontuję naszą polską wiarę ze Słowem Bożym, ponieważ w naszej polskiej religii jest promowana nauka, że przez dobre uczynki możemy zasłużyć na zbawienie z naszych grzechów. To jest potężne bałwochwalstwo i kłamstwo. Jeżelikolwiek ktoś wam mówi, że możecie zasłużyć dobrymi uczynkami na zbawienie, To przegnajcie go, pogońcie go i powiedz, idź precz szatanie, bo w Słowie Bożym jest napisane, że łaską zbawieni jesteście nie z uczynków. Człowiek sam siebie nie może poprzez uczynki zbawić. Nie ma takiej miary, którą mógłby odkupić wszystkie swoje grzechy. Nie w oczach Bożych. Dlatego Bóg dał swojego Syna. Dlatego Syn siebie złożył w ofierze na krzyżu Golgoty za wszystkie twoje grzechy. Nie przechodnia obok, nie sąsiada, ale za twoje grzechy. Umarł za wszystkie twoje grzechy, żebyś ty był zbawiony. Kiedy Pan Jezus Chrystus oddawał swoje życie na krzyżu Golgoty, powiedział, wykonało się. Wykonało się. Cała zapłata za twój grzech się wykonała. I już dzisiaj, poprzez ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty, możesz być zbawiony ze wszystkich swoich grzechów. Możesz być uratowany. Niepotrzebni ci pośrednicy. Niepotrzebne ci religijne rytuały. Niepotrzebne ci dobre uczynki. Niepotrzebne ci największe kościoły. Jednego, czego ci brak, to wiary w Jezusa Chrystusa, wiary w Jego dzieło na krzyżu Golgoty, wiary w Tego, który umarł za twoje grzechy i dzięki którego ofierze cała ofiara, dzięki Jego ofierze zapłata za wszystkie twoje grzechy wykonała się. Okłamują was, kochani Polacy, mówiąc, że jest coś takiego jak czyściec. Że jakby nie było, 300 lat do czyśćca i generalnie sprawa załatwiona. W Biblii nie znajdziesz czegoś takiego jak czyściec. To jest zwykłe kłamstwo, herezja. To jest wymysł ludzki. Zauważcie, że jeżeli byłoby coś takiego jak czyściec, to Chrystus niepotrzebnie by musiał umierać za wasze grzechy, bo po co? Pójdziesz na 300 lat do czyśćca, sprawa załatwiona i do nieba. Po co Syn Boży miałby schodzić na ten świat i dał się przybić do krzyża? Kłamstwo. Kłamstwo, które trzeba następnie napiętnować Słowem Bożym. Dlatego jeszcze raz powtórzę, dzisiaj rozdajemy Słowo Boże za darmo. Skosztuj i zobacz, jak dobry jest Pan. Zobacz, weź Biblię, przeczytaj, skonfrontuj, w co wierzysz. Na krzyżu Golgoty dokonała się całkowita, pełna zapłata za wszystkie twoje grzechy. Moi drodzy, Słowo Boże mówi, że przyjdzie dzień, kiedy staniemy przed świętym Bogiem i odpowiemy za wszystkie nasze grzechy. I albo pójdziesz na wieczne potępienie za swoje życie, za swoje czyny, albo pójdziesz do Królestwa Bożego.
Na podstawie twojego życia, jakbym cię zapytał, pójdziesz do piekła czy do nieba? Za twoje uczynki, za to, co robiłeś, jak żyłeś. Nie jesteś w stanie zasłużyć sobie na niebo. Jakoś to nie będzie. Jakoś bocznymi drzwiami nie wejdziesz. Bóg nie wpuści cię grzesznego do nieba, bo niebo nie byłoby już niebem. Pójdziesz na wieczne potępienie. Pójdziesz do piekła za swój bezbożny styl życia. Za to, że wystawiasz środkowy palec Bogu każdego dnia. Za to, że Go olewasz. Za to, że grzech panuje nad twoim życiem, a ty kochasz bardziej grzech niż Boga. I możesz chodzić sobie do kościoła. Możesz powielać sobie schematy. Ale pójdziesz prosto z tego kościoła do samego piekła, jeżeli nie upamiętasz się ze swoich grzechów, jeżeli nie będziesz z nich pokutował, jeżeli nie uznasz Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, to pójdziesz na wieczne potępienie za wszystkie swoje grzechy. Skąd to wiem? Ze Słowa Bożego. Bo to powiedział Bóg, bo to powiedział Pan Jezus, bo to powiedzieli wszyscy apostołowie. Bo sam byłem grzesznikiem, byłem handlarzem narkotyków, byłem bandytą. I moje życie było jedno wielkie G. I kiedy chciałem popełnić samobójstwo, ktoś mi opowiedział o Panu Jezusie, że On może zmienić moje życie, że może zabrać wszystkie moje grzechy. I pokutowałem i nawróciłem się. I Bóg zbawił mnie ze wszystkich swoich grzechów. I dzisiaj, jeżeli bym oddał swoje życie albo w jakiś inny sposób umarł, to nie poszedłbym do piekła, tylko poszedłbym do nieba. Bo uznałem ofiarę Jezusa Chrystusa za wszystkie moje grzechy. I poprosiłem Go o łaskę, żeby mnie zbawił na podstawie swojej łaski, na podstawie swojej obietnicy. I On mnie uratował. I nie mówimy wam mrzonek. Sami wszyscy, jak tu stoimy, moi bracia kochani, doświadczyli tego. Jeżeli dociera do ciebie to, co mówimy, to po pierwsze, weź Biblię, zacznij czytać, zacznij studiować Słowo Boże. Przekonaj się, czy nie kłamie. Przekonaj się, jak dobry jest Pan. A potem upamiętaj się ze swoich grzechów, pokutuj, uznaj Jezusa Chrystusa, Jego ofiarę na krzyżu Golgoty, że jest wystarczająca. Wykonało się. Wykonało się. Zapłata za twoje grzechy jest zapłacona. Ale musisz, ty, bez pośredników, bez religii, bez chodzenia do kościoła, ty musisz upaść przed krzyżem i pokutować. To ty musisz się odwrócić od wszystkich swoich grzechów. To ty musisz się nawrócić. Nikt inny ci tego nie zrobi i za ciebie. Niech Bóg będzie błogosławiony, niech Pan Jezus będzie wywyższony. Chwała Jemu i cześć. Chwała Jezusowi. Wszystko, co wam mówiłem, mówiłem dzisiaj na podstawie Słowa Bożego, moi drodzy. Zobaczcie, w którą stronę idzie ten świat. Zobaczcie, gdzie on idzie.
On tonie, ten świat tonie. I był pewien okres, jest on opisany w Biblii. Dzisiaj cały czas będę się na Biblię powoływał, że ludzie tak bardzo grzeszyli, że Bogu było szkoda, że stworzył ludzi, że stworzył człowieka. Bogu było szkoda. I wiecie co? Wybrał jednego sprawiedliwego, na imię mu było Noe.
Przepraszam, proszę pana.
I powiedział, zbuduj arkę, bo zatopię ten świat, bo jest tak grzeszny i zaczął wszystko od początku.
Tak szczerze. I jakby pan mógł poratować na bilet do Lublina.
I moi drodzy, kochani mieszkańcy, i tak też się stało.
Ale jak cię poratować?
Ludzie widzieli, jak Noe budował arkę, ale nie pokutowali za swoich grzechów, nie odwrócili się.
Gotówką? No.
I utonęli.
Nie wiem, czy ty mi prawdę mówisz, bo czuję od ciebie alkohol, wiesz?
Utonęli na podstawie swojego życia.
No, czuć.
I dzisiaj, moi drodzy, kochani
No.
Od razu mówię.
mieszkańcy Radomia, ofiara Jezusa Chrystusa na Jego
No właśnie od razu mówię.
Szczerze.
krzyżu
Bo
jest jak ta arka. To jest jedyne
Zaczekaj, na razie nagrywam.
nie będę kłamał.
miejsce bezpieczeństwa.
Zaraz, zaraz skończę.
Jezus Chrystus jest arką dla naszych dzisiejszych czasów. Tylko On może cię uratować. Tylko Jezus Chrystus może uratować cię z twoich grzechów. Może uratować cię z tego tonącego świata. Tylko Jezus Chrystus. Nikt. Religia, uczynki, księża, popowie, pastorzy. Nikt. Nikt nie może być twoim pośrednikiem, tylko Jezus Chrystus. Tylko Jemu musisz zaufać. Tylko Jemu możesz powierzyć swoje życie. Schowaj się w Nim jak w tej arce. Schowaj się. Niech ten świat utonie. On i tak utonie. Słowo Boże o tym mówi, że ten świat i tak utonie. Idą czasy apokalipsy. Idą czasy końca. Ten świat i tak utonie. Nie okłamuj się, że będzie lepiej. Nie okłamuj się. W Słowie Bożym pisze, że to jest preludium to, co się dzieje. Preludium to jest dopiero wstęp i początek. Słowa moje nie przeminą. Świat ten przeminie, mówi Pan Bóg, ale słowo moje nie przeminie. I kiedy ten świat będzie tonął, jeszcze gorzej, pamiętaj o Jezusie Chrystusie. Ale najlepiej przyjdź i dzisiaj nawróć się, odwróć się od swoich grzechów. Bo skąd wiesz, czy Bóg nie zabierze twojego życia jeszcze dzisiaj? Skąd wiesz, czy nie powoła cię na sąd? Skąd wiesz, czy nie powoła cię przed swój trybunał? Oby Chrystus był po twojej stronie. Oby Jezus Chrystus, Jego krew, która została przelana za twoje grzechy na krzyżu Golgoty, przemawiała za tobą. Oby te przebite dłonie przemawiały za tobą. Oby ten przebity bok przemawiał za twoją ofiarą, za twoim uniewinnieniem. Oby Jezusa Chrystusa ofiara przemawiała za tobą. Głosimy wam dzisiaj Ewangelię, dobrą nowinę, nie straszymy. Mówimy, co jest na podstawie Słowa Bożego. Wszyscy zgrzeszyli i brak im Bożej chwały. Ale to jest tylko jedno zdanie, bo pełne zdanie brzmi: i są darmo usprawiedliwieni dzięki krwi Jezusa Chrystusa. I tylko dzięki krwi Jezusa Chrystusa możesz być usprawiedliwiony ze swoich grzechów. I tylko dzięki Jego krwi możesz być uratowany od wiecznego potępienia. Dzięki Jego ofierze na krzyżu Golgoty.
Zobacz na krzyż. Spójrz na krzyż. On jest pusty. Chrystus zszedł z tego krzyża. Pokonał grzech, pokonał śmierć, pokonał grób. On jest żywym Bogiem. Nic go nie zatrzymało. Nic go nie zatrzymało. Przychodzi wkrótce dzień, przyjdzie, że On wróci. Wróci tutaj na ten świat. Za pierwszym razem przyszedł jako baranek Boży i dał się złożyć w ofierze za twoje grzechy. A potem umarł i zmartwychwstał. Ale niedługo przyjdzie jako sędzia tego świata i będzie sądził sprawiedliwie. Zrób wszystko. Zrób wszystko, żeby ciebie nie sądzić za twoje grzechy. Żebyś był zbawiony, żebyś był przygotowany na dzień pański. Chwała i cześć Jezusowi Chrystusowi. Pokutujcie, moi drodzy, odwróćcie się od grzechów, zaufajcie Jezusowi, spójrzcie na krzyż Golgoty. Wołajcie do Niego z całego serca, rozrywajcie nie szaty, jak mówi Słowo Boże, ale swoje serca rozrywajcie. Bierzcie Słowo Boże. Być może to jest jedyna szansa dzisiaj, żebyś się nawrócił. Weź Słowo Boże, nie odkładaj tego na jutro. Chwała i cześć Panu Jezusowi. Amen.
Amen.